Partnerstwa cyfrowego, dyplomacji cyfrowej Unii Europejskiej, tego partnerstwa z pozostałymi krajami poza Unią Europejskiej, między innymi takimi jak Kanada, jak Singapur czy Korea Południowa i Japonia, a także krajami, które kandydują do Unii Europejskiej, jak Ukraina i Mołdawia. Najważniejsze tematy, które na tym wydarzeniu zostaną czy są poruszane, to tematy związane z cyberbezpieczeństwem. Już w dniu wczorajszym ambasadorzy cyfrowi z krajów Unii Europejskiej debatowali na temat przyszłości nowoczesnych technologii, sztucznej inteligencji, na temat cyberbezpieczeństwa, na temat spójności regulacji cyfrowych i na temat partnerstwa cyfrowego. Jest to kluczowe, tym bardziej w dzisiejszych czasach, gdzie Polska jest krajem, gdzie w granicach naszego kraju toczy się wojna pomiędzy Rosją a Ukrainą i Polska jest celem ataków ze strony tychże krajów. Jesteśmy krajem, który najbardziej doświadcza tego rodzaju incydentów. Jesteśmy przy końcówce polskiej prezydencji. Osobiście bardzo mi zależało, aby to jedno z wydarzeń, które organizuje Ministerstwo Cyfryzacji, odbyło się w Szczecinie. Bardzo z tego się cieszę. Tutaj w ramach współpracy z marszałkiem udało się ten cel zrealizować. Przed nami szczyt cyfrowy w Gdańsku, w którym podsumujemy prezydencję w ramach cyfrowych idei, cyfrowych celów, które Polska sobie postawiła w ramach prezydencji. Bezpieczeństwo Europy jakby główny cel. Na to przede wszystkim stawiamy. Ale oczywiście wypracowaliśmy także określone rozwiązania. Między innymi Rada Nieformalna Ministrów Cyfryzacji, która odbyła się w marcu w Warszawie, Ustanowiła, podpisała tak zwany apel warszawski. Ten apel warszawski, który był pewnym takim konsensusem pomiędzy ministrami cyfryzacji dotyczący między innymi reakcji na tak zwane incydenty dużych skali, blueprint, czyli cyberataków, w jaki sposób wspólnie Europa powinna postępować. Abyśmy byli także konkurencyjni, zasadniczą kwestią jest podejście do wykorzystania nowoczesnych technologii, do wykorzystania sztucznej inteligencji i w tym zakresie także prowadzimy wspólną politykę. I ta tylko wspólna polityka i dzisiejsze rozmowy w stosunku także między innymi ze Stanami Zjednoczonymi mogą przynieść określony sukces. Oczywiście Ministerstwo Cyfryzacji wprowadza wiele także projektów, które mają zapobiec cyberatakom. Te programy kierowane są zarówno dla samorządów terytorialnych, dla przedsiębiorców. Ogłaszamy niebawem program cyberbezpieczne wodociągi. Będziemy tworzyć lokalne centra cyberbezpieczeństwa dla samorządów terytorialnych. Będziemy doposażać także w bezpieczny sprzęt. To wszystko po to, aby Polska mogła się czuć bezpiecznie. Oczywiście w tym zakresie także istotne są kompetencje cyfrowe obywateli, dlatego w tym zakresie także czynimy określone starania, doposażamy szkoły, bo tylko jeżeli ta świadomość dotycząca higieny cyfrowej naszych obywateli będzie większa, w tym będziemy mogli wszyscy czuć się bezpiecznie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Szanowny Panie Ministrze, bardzo chciałem Panu podziękować za spowodowanie, że to niezmiernie ważne wydarzenie w ramach polskiej prezydencji Unii Europejskiej może się odbywać w Szczecinie. To nie jedyne wydarzenie, które pod polską prezydencją będzie organizowane w Szczecinie. Za tydzień będziemy gościć również stałych przedstawicieli poszczególnych państw, 27 państw członkowskich Unii Europejskiej przy Unii Europejskiej. Bardzo ważna wizyta, to są osoby, które na co dzień negocjują i przygotowują wszystkie szczyty Unii Europejskiej, a więc można powiedzieć osoby, które mają bardzo, bardzo duży wpływ na to, w jakim kierunku zmierza i w jakim tempie zmierza Unia Europejska. A więc dwa bardzo ważne wydarzenia w maju. W czerwcu również wizyta Prezydium Komitetu Regionów, Europejskiego Komitetu Regionów, a więc wizyta najważniejszych samorządowców z całej Europy w Szczecinie. Bardzo się cieszę, że Szczecin w ramach tej prezydencji wreszcie uzyskał właściwy format, że jest miejscem debaty i dialogu w tak ważnych sprawach. Cyberbezpieczeństwo Niewątpliwie ważne dla nas wszystkich na co dzień. Ważne przy zakupach, ważne przy wyborach. Widzieliśmy, co się działo w Rumunii. Nie mamy cienia wątpliwości, że może dochodzić również do prób wpływania na wyniki polskich wyborów właśnie poprzez stosowanie różnego rodzaju technik związanych z wojną informatyczną i musimy być na to bardzo, bardzo wrażliwi. Ale my jako samorządowcy widzimy to zagrożenie również w naszej codziennej pracy. 2 lata temu bardzo poważnie zaatakowany został cały system Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego. To był dla nas samorządowców bardzo ważne, było to dla nas bardzo ważne ostrzeżenie. My tutaj na Pomorzu Zachodnim naprawdę bardzo mocno zainwestowaliśmy w zabezpieczenia naszych serwerów i mogę powiedzieć, że mamy jedną z najlepszych serwerowni oraz zabezpieczeń, jeżeli chodzi o samorządy w Polsce. No ale wiemy, że wróg nie śpi, ta technologia się permanentnie, technologie związane z cyberatakami permanentnie się rozwijają. Świadczyć o tym mogą chociażby ataki z marca na infrastrukturę krytyczną, za którą również samorządy odpowiadają. Mam tu na myśli atak na szpital, na system informatyczny szpitala w Krakowie. To są naprawdę wielkie zagrożenia dla naszych mieszkańców. My, samorządowcy, odpowiadamy za szpitale, odpowiadamy za kolej, odpowiadamy właśnie chociażby za wspomniane wodociągi, za utrzymanie dużej części infrastruktury krytycznej. Dlatego zapewnienie cyberbezpieczeństwa jest tak ważne z naszego punktu widzenia i dziękuję bardzo jeszcze raz panu ministrowi, że ta ważna dyskusja może się dzisiaj odbywać w Szczecinie. Liczę na mądre konkluzje. Miejmy świadomość, że to, nawiązując do tego, co powiedział pan minister, że jeżeli w szczególności wróg ze wschodu szuka dzisiaj miejsca do ataku na zachodzie, to niewątpliwie Polska leży na pierwszej linii frontu, jeżeli chodzi o wojnę cybernetyczną. Liczba ataków przekroczyła już 40 tysięcy rocznie, jeżeli chodzi o ataki i próby hakerskie w Polsce i ona wzrosła rok do roku o 30%. I nie myślimy, że to jest przypadek. Tutaj nie ma przypadków. Jeżeli do tego dołożymy również niezbyt stabilne zachowanie dotychczasowych naszych sojuszników i partnerów w Stanach Zjednoczonych, które są również potęgą cybernetyczną, to musimy mieć świadomość, że my tutaj w Europie musimy bardzo mocno współpracować, żeby sami zapewnić sobie cyberbezpieczeństwo. Nie możemy już liczyć na naszych partnerów w Ameryce, a musimy być świadomi zagrożeń płynących ze wschodu. I druga rzecz, dlaczego dla mnie osobiście tak ważne jest to, że to ważne wydarzenie odbywa się tutaj właśnie w Szczecinie, to jest ten wymiar również gospodarczy.
Dzięki temu, że udało nam się zmienić naszą ekonomię w Szczecinie, w Koszalinie, ale i w mniejszych ośrodkach, powstała cała sieć, cały klaster firm informatycznych. Sam zachodniopomorski klaster IT to jest prawie 100 firm. Miejmy świadomość, że łącznie firmy IT zatrudniają w naszym regionie 11 tysięcy informatyków. Na naszych uczelniach uczy się 1700 studentów na kierunkach informatycznych. Więc dla nas jest to przyszłość. Ta przyszłość może być świetlista, ale mamy świadomość, że chociażby rozwój sztucznej inteligencji to jest też wiele, wiele zagrożeń. Dlatego traktując również cyberbezpieczeństwo i kwestie rozwoju technologii IT jako wyzwanie, traktujemy to też jako wielką szansę dla nas tutaj na Pomorzu Zachodnim do dalszego rozwoju naszej zachodniopomorskiej nowoczesnej cyfrowej gospodarki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dobrze, pytania do pana ministra.
Jeśli są pytania, to zapraszam tutaj.
Tak. Pytanie do pana ministra. Pan marszałek mówił o 40 tysiącach ataków rocznie. A który z nich był najgroźniejszy? Czy kiedykolwiek mówił o tym, że nie wiem, lotnisko nie będzie działać albo szpital?
Oczywiście najgroźniejsze ataki to są ataki na infrastrukturę krytyczną, które mogłyby zagrozić funkcjonowaniu państwa, ale przede wszystkim także funkcjonowaniu obywateli. Pan marszałek między innymi wspomniał ataki dotyczące na szpitale. Z taką sytuacją oczywiście mieliśmy także do czynienia, ale wszelkie starania, które robimy z naszej strony jako Ministerstwo Cyfryzacji i jednostki podległe, mówię tu między innymi o Naukowej i Akademickiej Sieci Komputerowej CSIRT, także we współpracy z Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Ministerstwem Obrony Narodowej, które także posiadają jednostki CSIRT, działają w ten sposób, aby tym cyberatakom zapobiegać i aby te dane, bo przede wszystkim dane wrażliwe, głównie jeżeli mówimy o szpitalach, żeby one nie wyciekły i aby Polacy mogli przede wszystkim czuć się bezpiecznym. Dlatego te programy, które wspomniałem, między innymi cyberbezpieczne wodociągi, no służą to, aby takie incydenty się nie powtarzały. Często oczywiście tym słabym punktem jest człowiek. Jest człowiek, dlatego stawiamy bardzo na higienę cyfrową. Mamy program PW Cyber, gdzie współpracujemy z firmami, które szkolą także inne instytucje, aby te kompetencje cyfrowe w zakresie cyberbezpieczeństwa przede wszystkim były podnoszone wśród swoich pracowników i urzędników.
Rozumiem, że większość tych ataków to ataki ze strony Rosjan, tak?
Głównie tak, głównie ze strony Rosji i Białorusi, kwestia destabilizacji oczywiście naszej całej infrastruktury i ataki na instytucje głównie rządowe czy samorządowe.
Panie ministrze, czy mamy ewentualne informacje na temat ataków tutaj na Pomorzu Zachodnim? Czy możemy takie informacje przekazać?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o... Pan minister Gawkowski jest pełnomocnikiem rządu do spraw przeciwdziałania cyberatakom, cyberbezpieczeństwa i oczywiście takie ataki są na bieżąco w jakiś sposób analizowane czy powstrzymywane, ale jakby tutaj szczegółowych informacji Państwu nie jestem w stanie przekazać.
To chyba możemy kończyć.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję. Życzymy miłego dnia. Panie ministrze, również dziękuję. Melduję.
Foremost areas. And then also we called it digital self-determination, which goes a little bit in direction of digital sovereignty, but which is also that we say the human rights in the analog world should be safe in the same respect and in the best case even promoted in the digital space. So these are these four action fields. And maybe let me just highlight two or three specific examples how we wanted to put that into practice. We think the